Dlatego też każdy obywatel znajdzie w swej skrzynce pocztowej puszkę aerozolu na koszt państwa. Rozpylamy, Ameryko! Wkrótce zrobi się gorąco! Było to oświadczenie prezydenta Stanów Zjednoczonych. Co z tobą, Sam? Przegapiłeś sygnał!
Co? Wybacz, przyjacielu naczelny, wciąż myślę nad ostatnią sprawą. Internet powiedział, że pracuje dla jakiegoś Mata Pryza. To z pewnością pseudonim, ale kogo? Lub czyj?
Jesteśmy detektywami, Sam, nie jasnowidzami! A może powinniśmy spytać Mlecza Szczęściaka?
Jasno widzę, to jest to. Nie, to nie to.
Aha, widziałeś może moje wademekum wielobarwnej radości? Wymiotix autorstwa Mlecza Szczęściaka?
Kolory! Nie, myśl, Max, myśl.
Rano go jeszcze widziałem.
Eureka! Rano! W narzeczu czczącego błoto plemienia Kapalachotek nasze rano oznacza ten, który zniszczy tęczowego hipnotyzera. Tego słowa obawia się najbardziej. Czyli ten Matt Pryz to jedyna ze znanych nam osób, która nigdy nie wymówiła słowa rano. A to oznacza, że... To pan komendant.
Pan komendant? Nigdy mu nie ufałem.
Nie, patafianie, to szczęściak.
Niemożliwe!
Słucham? Nie, panie komendancie, nie, nie chciałem. Musi pan rozesłać list gończy za szczęściakiem. Szybko. Na boginię Selenę w rydwanie z dwoma wałkami rozrządu i błotnikami Ursus. Ruszajmy! W drogę. Pan komendant twierdzi, że mlecz jest w swym ekskluzywnym pryzmatologicznym azylu bąblu wyciszenia.
Stary! Założę się, że to jakaś wypasiona egzotyka jak odległa wyspa na Pacyfiku albo Szczebrzeszyn.
Nawet dalej, przyjacielu. Lecimy na księżyc. No, dobrze znowu być na księżycu, prawda?
No mamy całkiem niezły czas. Zostało nam jeszcze trochę znanego pomarańczowego napoju w proszku.
Ty to zawsze wiedziałeś, jak uniknąć kryptoreklamy.
Od czego zaczynamy?
Zlokalizujmy bąbel wyciszenia, dowiedzmy się, co knuje ten magik bez skrupułów i aresztujmy go.
Czy to informacja turystyczna?